Cześć, słuchajcie, jesteśmy ponownie na Łodzi. Jestem w międzyczasie montowania dla Was materiału z pobytu na Slovakia Ringu, ale jeszcze czekam na pewne zdjęcia, żeby je zamieścić w filmie, więc póki co jeszcze tego materiału nie ma, ale teraz jesteśmy już znowu na Łodzi. Pojeździłem trochę Ducatem, dzisiaj jest w ogóle open track, bo jest tylko 5 osób na torze, także to się nie zdarza na torze w Łodzi. Teraz tatuś zjechał, ja wchodzę na Hondę. A, nie wchodzę, bo jest zawieszenie. Trzeba zawieszenie przestawić pode mnie, więc tylko zdejmę napięcie wstępne sprężyn i zrobię parę kółek. Dobra. Nie jest. 4 linie muszą zostać dla taty, ponieważ jest starszy, więc automatycznie cięższy. Dwie linie tylko zostają, tak żeby ten sag na poziomie 32 mm został. Nawet tłumień tak naprawdę teraz na szybko to już nie zmieniamy, ewentualnie tam jedno kliknięcie można dodać, ale już bez przesady jak na tor Łódź. Dobra, pojawiły się 4. Dobra, koła już co prawda ostygły. Ja zrobię sobie 3 kółka wolniej. A pana tam zapraszam pod BMW. O, jeszcze tydzień temu się tym ścigałem na Słowacji. Że przypomnę, się jeździ.
Chciałbym, że moje Ducati było tak posłuszne jak ta Honda. Kurde, znowu kolejny raz na Łodzi. To jest tak cudownie posłuszny motocykl. Co mogę powiedzieć? Kurde, no nie jechałem na niej to okej, tydzień, bo brałem w niej udział w wyścigu. Ale teraz nie jechałem na niej dzisiaj. Pierwsze wejście, od razu doskonały feeling. Idę sprawdzić czas, bo wydaje mi się, że poniżej minuty 3 udało się zejść. Zaraz sprawdzę. I słuchajcie, sprawdzamy czasy. Zobaczcie, dzisiaj tylko 5 ludzi na torze, tak jak wam mówiłem. W Hondzie jest kostka numer 5 i to jest teraz czas minuta 02,280 tysięcznych. To jest ostatnie okrążenie, które przed chwilą zrobiłem. To, tak jak wam mówiłem, że na tym zawieszeniu, na tym setupie jesteśmy w stanie zrobić minuta 2,5. Nie pomyliłem się z nawiązką, minuta 2,2. Także uważam, że rewelacja, naprawdę rewelacyjnie się tym jedzie. Doskonale się motocykl słucha. Można korygować wejścia w zakręt dowolnie. Feedback z przodu jak zwykle super. Bardzo dobrze dzisiaj działają hamulce. Bardzo dobrze zbierają hamulce. I powiem Wam tak, że miałem takie wrażenie, że na wyjściach z dołu, z dolnych obrotów silnika odpycha się lepiej niż Ducat dzisiaj. Naprawdę, jest tam z czego odwinąć. Wszystkie tutaj wyjścia, nie wiem, czy to widzieliście, były robione na pełnym gazie, cały czas drugi bieg. Tutaj na prostej startowej bardzo trudne przełamanie techniczne, takie z uchyłkiem w dół na torze w Łodzi, kto wie, kto był, to wie. Ale bardzo dobrze się jedzie. Z pewnością się jeszcze przejadę, po prostu prosta sprawa, no ale jedzie mi się dzisiaj lepiej niż Ducatem. Ducatem zrobiłem dzisiaj minutę 0,2, ale przyznam Wam jedno, to jest naprawdę męczarnia. Umęczyłem się, to nie jest wcale super przyjemne, super fajne. To jest naprawdę haruwa robota, a tutaj minuta 2 jest naprawdę super spokojną, fajną, przyjemną jazdą. Dobra, wracamy do jazdy. Cześć.